Siostra i brat. To moje miasto, to tutaj mieszka, to mi się chce. Tu wszystko bliskie, tu wszystko znane, to miasto to nazywa się.
Przedszkolakiem, aby sprawiać radość rodzicom i nauczycielom. Obiecuję.
Obiecuję.
Obiecuję być przedszkolakiem miłym i dobrym, aby wszystkim było ze mną dobrze. Obiecuję.
Obiecuję.
Obiecuję tak zachowywać się w przedszkolu, aby nie zasmucać rodziców i nauczycieli. Obiecuję.
Obiecuję.
Obiecuję uczyć się tak, aby w przyszłości wyrosnąć na mądrego i uczciwego człowieka. Obiecuję.
Obiecuję.
Po ślubowaniu. Ja tylko chcę powiedzieć, że mam nadzieję, że już od jutra wszystkie obietnice będziecie spełniać. W związku z tym życzę Wam wszystkiego dobrego, a Waszym rodzicom, żeby kiedyś mogli powiedzieć, że są z Was bardzo dumni. Teraz poproszę Panią Jolę o pomoc podczas pasowania. Z okazji naszej uroczystości każde dziecko otrzyma pamiątkowy dyplom. Dyplom pasowania na przedszkolaka. Dyrekcja i Rada Pedagogiczna Przedszkola Miejskiego numer cztery w Toruniu przyjęła do braci przedszkolnej Michała Bartoszyńskiego. Michałek. Poproszę Jakuba Bęben. Natalię Dębowską. Mateusza Górskiego.
Mateusza Jeziorskiego. Karolinę Kolankiewicz. Leona Kunc. Kamila Kwiatkowskiego. Pawła Lewandowskiego. Adę Makowską. Aleksandrę Marzejewską. Kacpra Piotrowskiego. Zbyszka Polewskiego. Krzysia Metlak. Izabelę Ważniewską. Justynę Ruszkowską. Weronikę Ryczkowską.
Nie zagramy w takim filmie, ten scenariusz się nie przyjmie.
Remigiusza Sadowskiego. Katarzynę Słupecką.
I już całe życie przeszło, to nie o nas.
Jakuba Spyla.
My nie chcemy żyć na spoczni, przejść przez życie niewidoczni.
Michała Stępińskiego. Aleksandrę Studzińską.
Gdy nadejdzie nasza
Michała Wagner.
jeśli mówią nas przy stole, chcemy przyszłym dniom.
Anetę Wierzbicką.
Był tu człowiek, był tu człowiek
Wojciecha Zawój.
i zostawił coś po sobie. Że zostawił, a nie tylko wziął.
Jeszcze raz wszystkim bardzo dziękuję za przybycie. Zapraszam do pamiątkowego zdjęcia. Dzieciom chciałam powiedzieć, że panie dyrektorki zostawiły dla Was słodkie niespodzianki, które dostaniecie u góry. Także jeszcze raz dziękuję i zapraszam do zdjęć.
Dobrze, kochani, proszę ze mną, wejdziemy spokojnie.
Czapka. Dajcie. No, założysz?
Ale rozwiąż, rozwiąż, bo masz już połamane. I rozsuwaj więcej.
Ola.
Pani dyplom, pani? Nie, nie, my dzieci poprosimy, a państwo...